Twój stary Syrena. H2O, wystarczy twój stary. No hej, jesteśmy w 8. już odcinku Alimenciarza. Tutaj Dina już z nami jeszcze śpi. Dave ma za godzinę do pracy, więc sobie zrobił przed chwilą wpis, który ma 61 więcej czytelników. Co ty sobie mózg wyjąłeś na śniadanie? Mniam. Wiecie co? Wpadłam na taki dosyć ryzykowny pomysł, a mianowicie taki, żeby go zwolnić z tej pracy. Z tego względu, że on teraz ma ten pomocnik kolekcjonera i mi się wydaje, że on w ciągu 8 godzin, gdzie spędza w pracy i zarabia tam 150 bez awansu, bo dzisiaj ma właśnie pasek zapełniony, pełny cały zielony jest i jest szansa na awans, ale że mam mody, że nie ma szansy stuprocentowej na awans, tylko tam chyba 10 czy 20%, no to może nie dostać parę dni z rzędu tego awansu, tak? A tak to mam wrażenie, że gdyby on te 8 godzin spędził na bieganiu po świecie i szukaniu jakichś tych kamieni, czy nasion, czy jakichś innych, nie wiem, zwierząt, to on by więcej z tego zarobił. Ale nie jestem pewna i nie mam pojęcia teraz, <laughs> co robić. Jak dla mnie wydaje się to dosyć dobrym pomysłem, zwłaszcza że i tak bym nie chciała, żeby on został jakoś długo w tej medycznej, żeby on nie musiał tam jeździć do tej pracy co chwila, bo na którymś poziomie tak się właśnie dzieje. No a tutaj szukać pracy dalej nie może i nie wiem dlaczego. Nie wiem, co tutaj się stało, co za ustawienia tutaj odpowiadają, chociaż nie wiem tak naprawdę, czy ja coś tutaj kliknęłam, czy nie, bo ja tutaj nic nie ustawiałam, tutaj nic nie przestawiałam, one po prostu przestały się pojawiać. W ogóle znowu ten odcinek nagrywam drugi raz, więc zapiszę go od razu, bo mi się wywalił pod koniec dnia. Na szczęście dosyć szybko się zapisało. Gdzie ty biegniesz, panie? Kim ty jesteś? Jerzy Clark, paparazzi. Nie interesujesz mnie, Jerzy Clark. Możesz sobie biec. On jest zmęczony, weź ty, nie możesz spać w pracy? O, jest. Śpij w pokoju przygotowawczym, śpij sobie. Właśnie powinieneś chyba do sklepu jechać, tak? Bo nic nie ma. No to po drodze do domu kupisz sobie produkty spożywcze i kup sobie jeszcze kupon na loterię. Może coś wygrasz. Zrobił 149. No właśnie. Mi się wydaje, że to się w ogóle nie opłaca. Co on się w ogóle nie wyspał w tym pokoju? Weź przepisami jedź. Weź to na przykład, chociaż nie, to jest prawdopodobnie <laughs> jedzenie dla zwierząt. Weź coś takiego, coś takiego, coś takiego, zapiekankę, hamburger z serem, a nawet makaron z serem i kup te obiekty. Jest tutaj ktoś, kto jest warty, nie wiem, to jest chyba nastolatka, z tego co mi się wydaje, więc raczej nie będziesz jej ruszał. <laughs> Zostaw ją w spokoju. A tutaj jest w ogóle park. O, tutaj ktoś stoi. Czy to też jest nastolatka? Ma ciekawą twarz. To jest też facet. Dobra, to wracaj do domu. Zajmiesz się sobą bardziej. Ogarniesz się i w ogóle. O, tu jakaś fajna pani idzie. Kim jesteś? Serena Abo. Przywitaj się z osobistością.
Pokaż się. Czy ja chcę mieć z tobą dzieci? Uuu, jaka ciekawa. Ma dziwną szminkę, ale ogólnie z twarzy jest dosyć ciekawa. I ona jest osobistością, trzeba jej zaimponować. Może wymienić z imienia Odessę, może jeszcze Dinę.
Pimpy Panef.
No i już jej praktycznie zaimponował.
Wanda.
Wydajesz się w porządku, Dave. No oczywiście, że Dave jest w porządku. Weź teraz z nią pogadaj, poplotkuj może, opowiedz historię. O nie, Dave stał się słowny. No dobra, może będzie dostawał rzeczy za darmo, będziemy sprzedawać. Jest bez pracy, ale dlaczego ona się pokłóciła z tobą o to?
Ooh.
Nie ma pracy, jest pracocholiczką. Aha, nie ma pracy, jest pracocholiczką. Ale czy to jest osoba, która jest mieszkająca gdzieś w mieście, czy to jest NPC? Dave jest ojcem chłopca! Julka urodziła chłopca imieniu Tony. Dobrze. I tak go nie odwiedzimy. Dobra, kiedyś go odwiedzimy jednak. Weź ją spróbuj gadkę na podryw. Uuu, podoba jej się. O, policja tam przyjechała. Weź może kwękaj na dzieci, lepiej nie. Chwal ciężką pracę.
Puti ala shao.
No i dobra, wracaj już do domu, nie będziesz tutaj spędzał nie wiadomo ile.
Nico.
O, poczekaj, poczekaj, weź jeszcze pocztę. Tutaj rachunki są do zapłacenia, 512. Co dostałeś? Nic nie dostałeś? Weź idź się ogarnij, weź prysznic, zjesz coś może. A podaj obiad. U, ile ty rzeczy teraz możesz zrobić. A zrób naleśniki, ciekawe z czym zrobisz. Jezu, Dave wygrał 5000. Co za wygrana. No to do następnych alimentów nie musimy się chyba martwić o pieniądze. Weź od razu zapłać te rachunki. A i właśnie mi się przypomniało, że w komentarzu ktoś napisał, żeby kupić mu tablet, bo dzięki temu będzie mógł się uczyć różnych innych rzeczy, robiąc coś innego. I tak szczerze to ja zapominam w większości o tym, że ten tablet istnieje. A weźmy mu na przykład żółty. I wiecie co, skoro mamy pieniądze, to ja bym może <laughs> wymieniła jednak ten komputer. No taki wstyd trochę, taki stary mieć. Może też nie jakiś najlepszy, żeby był za milion. A może takie coś za 2,5. No, 2300 mu zostało na koncie, niech taki sobie ma. Nie pamiętam tak szczerze, jaki miał wcześniej. Schowam mu od razu ten tablet do wyposażenia i... A w sumie nie będzie już nic słuchał, bo zaraz i tak idzie spać, a chyba... A w sumie zobaczymy. Nie pamiętam, czy podczas spania też się mogą uczyć. Słuchaj tapcastu o gitarze. Z czym zrobiłeś? Z cebulą? Naleśniki z cebulą? Weź jeszcze odłóż te naleśniki. Właśnie jeszcze lodówkę lepszą by się przydało kupić w sumie, żeby się te jedzenia tak szybko nie psuły. Dave ma reputację oszust. O nie! Mówi się, że Dave został przyłapany na oszukiwaniu. No tak, on teraz jest gwiazdą i teraz te relacje będą trudniejsze w utrzymaniu. Ups! Bani już się straciła. A zaraz, jeju, to się ze wszystkimi relacje zmniejszyły. Z tego co widzę. Przecież Odessa chyba nie była twoją przyjaciółką. Dobra, i tak z nią będzie trzeba zerwać i do Diny pójść, bo on chce być chłopatkiem Diny, chce poprosić ją o bycie sympatią. Aha, i właśnie jeszcze przydałoby się iść ją odwiedzić, bo ona prawdopodobnie mieszka z Diną. Dzięki czemu Ninę też moglibyśmy tam, że tak powiem, zbajerować, zaflirtować do niej. A czy w ogóle są jeszcze jakieś ciekawe nagrody życiowe, które można by mu kupić? W sumie on nie ma teraz na razie tych punktów tak wielu. Na pewno nie będziemy kupować wzmożonej płodności. On jednak musi wytrwać w tych alimentach jak najdłużej. A może wodorosty syrenie mu kupimy? Czy Dave będzie syreną? Twój stary syrena. H2O wystarczy twój stary. Co ten znak taki zakopany, dziwny? Może jak sobie wstanie, to jeszcze posłucha gitary. I przydało mu się coś zjeść. Zjedz te naleśniki z cebulą. Zaraz idzie do pracy, zaraz będzie wstawał. Właśnie już wstaje. Porozmawiać z Diną chcę. Czy rozmowa przez telefon się zaliczy? Co, ty słuchasz tego tapcastu? Z tego co pamiętam, to kiedyś się pokazywał nastrójnik, że się słucha tapcastu, żeby było wiadomo, że właśnie się słucha, ale teraz nie widzę takiego nastrójnika. Czy ty na pewno to włączyłeś? Aha, i już idzie do pracy. A poczekaj, jeszcze przed pracą, to weź ty włącz, spróbuj może co innego, może to nie idzie. Nie wiem, może o ogrodnictwie? O, zaliczyło się. Gadanie przez telefon. Dobra, to teraz idź i... O nie, kolejne rachunki przyszły. Jedź do pracy. Rachunki przyszły czy coś inne? A nie, poczta. No nie, i nie ma tego nastrójnika. Co tu się stało? Czy to jest zepsute jakieś? Przecież kiedyś działało. Dobra, to skoro to nie działa, to bez sensu ten tablet jednak. Nie wiem, jak to naprawić. Pracujesz ty w ogóle z kimś ciekawym? Z kim można by... U, Perła jest. Ona chyba jest młoda. Ta jest na pewno stara. A reszta to faceci, więc bez sensu z nimi. No to tylko z tą Perłą by się przydało zagadać. Może ona będzie kolejna? Chociaż kolejną to bym chciała właśnie Dinę odwiedzić. Ona ma 4 gwiazdki osobistości? Wow, Dina! Zrobił 143, dobrze się czuje. O, i chce... Awans dostał! Premia w wysokości 300. Wow, Dave. Nie, poczekaj, nie wracaj do domu. Gdzie mieszka Dina? Chciałabym wiedzieć, gdzie mieszka Dina. Caliente jest, ale tutaj nie ma Diny. No to może nie wiem, wróć sobie do domu jednak i zrobimy inaczej. Weź, wyślij SMS-a do Diny, bo chciał. I w ogóle chcę poprawić umiejętności społeczne. Ile ci tam brakuje? No, trochę. To wyślij SMS-a do tych wszystkich swoich koleżanek. I zaraz, chciałabym, żebyś ty się na razie zajął może tą perłą, bo z nią, chociaż nie, no do niej nie może zadzwonić. To weź zaproś tą, jak ona ma, Serena Abe. Z tego co widziałam, widziałam ją gdzieś tutaj, jej dom na mapie, więc raczej NPC-em nie jest. Ej, weź ty posprzątaj tutaj trochę, dziewczyna zaraz do ciebie przychodzi. Nie możesz jej na taki syf zaprosić. To weź ją powitaj, radosne powitanie, o, uwodzicielskie powitanie. I już są na randce. Dobra, to teraz zaprzyjaźnijcie się. Chwal ciężką pracę i w ogóle. Obejrzeć film, no jak ona zapłaci, pójść do spa. Jeszcze czego. Ale z tego co widzę, bardzo dobrze się dogadują teraz. I już są przyjaciółmi. Dobra, to idźcie się starać o dziecko. Ale ona jest ładna. I w sumie to nawet ta szminka dziwna, ta na brzegach jej pasuje do włosów, do tej opaski, co ma. O, chcę ją pocałować po raz pierwszy. No właśnie to zrobiłeś. No i się spełniło. A teraz ma nagle krótkie włosy. O nie, gdzie ty wstajesz? Chodź tu. O nie, nie udało się? Jak to? No to jeszcze raz. Teraz się udało, super. Dobra, to idź wstawaj, idź brać prysznic szybko, zjedz coś i pójdziesz spać. No ale miałeś wstawać. Co za pieniądze przyszły? Jakieś pieniądze z osoby z dalekiej rodziny, który umarł. Jeszcze takie powiadomienie nie widziałam. Ciekawe to było. No cóż, wszystkie pieniądze się przydadzą. Dzień śnieżynek. Spędzimy na szukaniu kamieni. Jak wstaniesz, Dave, od razu zrób sobie aplikację blogu, stwórz sobie ze 3 posty. Nie wiem, poproś czytelników o więcej darowizn i zaraz sobie pójdziesz w świat szukać może kamieni. Gdzie tu coś jest? O, jest nawet sporo. Jak nastanie wiosna, to chciałabym się też skupić na nasionach, żeby jakieś nasiona zdobywał i sadził. Może zdobędzie drzewko pieniężne. Fajnie by było. 8 więcej czytelników, 17 więcej czytelników, 7 więcej czytelników. Tutaj nie wiem, czy będzie mógł to wziąć, ale spróbujemy. Znowu otrzymał 112 na wsparcie bloga. Znalazł nieoszlifowany kwarc dymny. Wielka skała kosmiczna za 127. No i widzicie, już on dopiero co wyszedł z domu i już ma więcej znalezionych simoleonów, niż by zarobił w pracy przez 8 godzin. Więc ja myślę, żebym go zwolniła, ale jeszcze mi napiszcie proszę, czy to będzie dobry pomysł. Bo on ile teraz zarabia? 28 na godzinę. Wysprzątamy całą okolicę z kamieni. Kamień księżycowy za 685 simoleonów. I jeszcze 168 za urlop płatny. Mówię wam, Dave jeszcze będzie milionerem. O nie, głodny już jest, to by się przydało w sumie wracać już do domu, coś zjeść i się ogarnąć. I jeszcze chcę blogować znowu, no to niech sobie zaraz zrobi. No, nazbierał trochę tych kamieni. Wszystko oczywiście zaraz sprzedamy, przeanalizujemy.
Super zarobił. Warte około 40 simoleonów. I 152. W sumie nie wiem, czy wzrosło, czy spadło, nie zwracałam uwagi. Wiesz co, zaproś sobie Dinę, bo chciałabym, żebyście w końcu byli tą parą. Żeby się poprosił, żeby była twoją dziewczyną, żeby dzisiaj już to jedno pragnienie spełniło. A właśnie, i jeszcze Odessa, zaproś ją też szybko. Weź może, powitaj Dinę radośnie. O nie, w tej czapce jest chyba z pracy. O nie, oskarża cię! Jak to? Słuchaj obrazy, nie obrażaj mnie, no daj spokój już. Chodź tutaj, Odessa. Wredne, zerwij. Zrywaj z nią. Jest już 3 na 10, opowiedz Dinie dowcip. O nie, ona jest znudzona. Dobra, musisz ją jakoś teraz uspokoić. Dobra, ona nie chce być chyba uspokojana. Zapytaj ją o dzień. Przeproś przede wszystkim. O nie, no jak Inter decyduje się zerwać? No Dina, nie. O czym ona odrzuca mnie? No jak to, Dina? Proszę cię. No dobra, to nie będziecie razem w związku. Przykro mi. Spróbuj zaimponować, ale już ci imponowałam. Oj, Dina, przesadzasz. To te hormony. Rozmawiaj z nią o, nie wiem, kulinariach. Ona pracuje w kulinariach. No dobra, Dina, to idź sobie. Idź sobie, ty idź pod prysznic, Dave, i idź spać. A my będziemy już kończyć. Mam nadzieję, że... O, zrób sobie jeszcze wpis na bloga. Tak, my będziemy już kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie mi, czy mam zwolnić Dave'a z pracy, bo mu tak dobrze idzie zarabianie na kamieniach. No i cóż, no to do zobaczenia w następnym. Pa, pa!